Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Farming Simulator 2017 na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się żniwami. Ogólnie o, fajnie. Ogólnie tutaj, o. Wejdźmy do kombajnu i jedziemy tutaj na pierwsze pole z brzegu. Trzy pola mamy zasiane rzepakiem. Dzisiaj mamy 165 tysięcy, bo trochę tych misji porobiłem. Zaraz wam powiem gdzie, co, jak. Tylko tak, musimy rozłożyć kombajn. I wlatujemy w pole. Także no. Tak, robiłem na polu numer 19 do końca, całe, co można było wszystko. 16 na pewno, 24, 23, 22, 8, 7 i 13 na razie też, więc z tych misji dobra kaska leci, ale też nie chcę, wiecie, bardzo do przodu iść, żeby tutaj, no, nie za bardzo ten, w sensie no pomiędzy odcinkami, żeby nie było za dużo progresu, bo to jak kasa jak będzie tutaj i tak na razie jej nie będziemy wydawać. Wiadomo, mógłbym tutaj ją wydać i najprawdopodobniej ją wydam. Nie w następnym, tylko jeszcze w następnym odcinku. Także możecie się szykować na to. Następny odcinek i tak pewnie nagram zaraz po tym, ale to już na następny tydzień, więc ze zbierania monet. Także już mogę wam zapowiedzieć. Także jak najbardziej myślę, że będzie gites wszystkim. No, także seria mi się wydaje fajnie się rozwija, fajnie mi się tutaj gra w tego farminga. Jak najbardziej. Z 19 jeszcze dalej nie wiem co będziemy robić w 19. Ale no. No właśnie. A z planów, jak w następnym odcinku będzie zbieranie monet, kolejna jakby druga część tego. A w jeszcze następnym będzie, mi się wydaje, sianie. I kupimy wtedy Fenda. Fenda, którego wam pokazać muszę tak. 700 Vario. Jego miałem na Grub Farmie. Lub też Sameja, ale tutaj w sumie zobaczymy, czy Fenda, czy Sameja. I do niego oczywiście siewniki. Siewnik ten właśnie Väderstada. Tylko zobaczmy, czy przykładowo Sameja można ścipować. 190 koni. No to już by było coś dobrego, a Fenda chyba można na 240, więc Fend by był na razie bardziej opłacalny, ale Samej mi się też oczywiście podoba. Także on też pewnie wleci na farmę. No i też wiadomo, jak uzbieramy te baryłki złota, też będziemy mieli owce, więc też potrzeba nam z ciągnika jednego więcej, przynajmniej.
Żeby to wszystko ogarniać i też jakaś łąka by się wtedy przydała. Zobaczymy, wszystko się okaże w swoim czasie. Chciałem też Valtrę kupić i zobaczymy, czy może dwa ciągniki kupimy wtedy nowe. Też wiadomo, przydałoby się. Nie wiem, czy nie będę tutaj grał z kimś. Możliwe, że ktoś tutaj przyjdzie mi do pomocy na tej farmie i będzie mi się wydaje bardzo spoko to takie coś robić. Także no. To jest odcinek chyba piątkowy, tak? Mi się wydaje. Także to jest na odcinek na piątek. Także no. Nie wiem, czy w sumie gites mnie słychać, powinno być dobrze. Też właśnie z tym mikrofonem jest taki problem, że ja go odpinam, żeby on mi nie przeszkadzał i on może zawsze, wiecie, coś tam dostać. Także zobaczymy. Ostatnio nawet rozglądałem się za, w sensie mikrofonami, zapatrzyłem, wiadomo, jest Blue Yeti za 620 i za 500 zł jest Radium 600 od Genesisa. Ja miałem Radium 300 chyba. A ten Radium 300 to zbytnio tam nie robił różnicy, a czy Radium 600 zrobi tą różnicę, to też nie jestem do końca pewien. Wolałbym postawić na Blue Yeti, ale zobaczymy, jeszcze to przemyślę. Wiadomo, o co chodzi. Nie wiadomo, o co chodzi, chodzi o hajs. Jeżeli to miały być mikrofony bardzo podobne, to ta stówka może zawsze iść na jakieś gierki czy coś tego typu. Czy januszowanie Polaków to też jest. Mi się wydaje spoko. Także no. <clears throat> Myślę, że jak najbardziej to jest spoko inicjatywa. O, no do koszenia jest dużo, wiadomo. Case'ik pokosi sobie pewnie pracownik będzie więcej kosił niż ja, bo ja tutaj będę coś robił, misje, nie misje, różne tego typu wariacje. Koło 10 godzin mi się wydaje, zaraz na save'ie będzie, także już spoko. 9 na pewno jest. Także no. Trochę już tutaj jest przegrane. Ten siewnik wypadałoby już wymienić. Wiadomo też, że to od razu trzeba wtedy kupić rozrzutnik nawozu, żeby nie było. I no. Pomyślimy nad tymi panelami, ale myślę, że ten jeden panel można jakiś postawić. Zobaczymy też, wszystko się okaże. Wiadomo, chcę kupić tutaj jakby na tej serii całą mapę i to wszystko, co tutaj się z nią łączy. Także to taki jest plan. A jak będzie, to zobaczymy, wszystko się okaże w swoim czasie. No, 165 tysięcy, dobra, bardzo sumka mi się wydaje, taka wyrazista, bym powiedział, że no. Dobra, kasiorka.
Także no. Wydaje mi się, że jak najbardziej będzie to spoko. Nie wiem, ile za ten zestaw wyjdzie, bo nawet nie spojrzałem. Plus minus, plus jakiś rozrzutnik nawozu, bo chyba opryskiwacza na razie nie będę kupował. A ten środkowy pewnie kupimy za 20 parę tysięcy on jest. I myślę, że będzie to jak najbardziej spoko. Ogólnie bardzo powtarzam, jak najbardziej spoko. Uważałem? <laughs> Także no. No, rzepak w miarę dobrze sypie tutaj. Mamy, czy my mamy na pewno na... Tak, stan nawożenia 1. Dopiero przy tych żniwach się skapnąłem, czy na pewno to tak jest. Byłaby lipa. Słuchanie. Dobra. Wszystko ogarnięte. No i tak, to wiadomo, że za ten milion też kombajn kupimy. Także no. Jaki to się okaże. Zobaczymy wszystko, jak to będzie też wyglądać. Także no. Zobaczymy, bo w sumie ja nagrywam to. To jest 29 chyba maja, tak? Dzisiaj? Tak. I zobaczymy. Myślę, że może 1 czerwca wyjść kangurek koło. Koło niespodzianka. No jeżeli nie wyjdzie, no to nie wyjdzie później. Tak, jeszcze w międzyczasie pomiędzy odcinkami wyszło info, że Dying Light 2 będzie 7 grudnia, także my już z Włochem napaleni tutaj na serię. Także wiadomo, o co chodzi. Wiadomo, o co chodzi, chodzi o hajs. Także dobra, myk. Sobie robimy zawracanie na parę razy. O, snapek przyszedł. No i tutaj właśnie planuję gdzieś w lipcu na pewno, mówię, nowe biurko. Do lipca też mikrofon wleci. I reszta to zobaczymy. Możliwe, że monitor. Chciałbym zupdate'ować kompas, znaczy dołożyć RAMu, dołożyć jeden dysk. Jeszcze jeden dysk taki, żeby był tylko na nagrywanie. Specjalnie. Wiecie, o co chodzi. On tam wszystko z nagrywaniem tam będzie. A no i jak możliwe, że procesor i możliwe, że jakąś kartę bym jeszcze wymienił, ale to wszystko się okaże w swoim czasie. Czy to się wszystko uda?
Monitor też bym chciał zmienić, żeby jakiś 144 już był. Wiadomo, że to zmienia. Ostatnio graliśmy na lanie, ćwierćfinały, eliminacje bardziej takie, no, w szkole. I graliśmy na 144 Hz, no i różnica duża. Kolosalna wręcz bym powiedział. Także no. Teraz w sumie nagrywam to w sobotę 29. To widzicie w piątek 4, 5, nie, 4. Także no, widzicie. No, z racji tego, że w poniedziałek przykładowo mamy ten rolniczek LAN Party i zbytnio nie będzie czasu, bo będziemy grali. W sobotę, znaczy we wtorek i w środę też mam szkołę, także no, w sumie ja wracam do szkoły. Także takie życie. Dobra. Co by tu jeszcze powiedzieć? Mam 10 minut odcinka, to pewnie na odcinku skoszę to pole. Ale no widać, jak trochę średnio sypie ten rzepaczek. Powiedział. Czy to jakoś to się opłaca. Nie wiem, czemu tak sypie słabo. Mi się wydaje, że lepiej powinien sypać, ale coś tu nie tak jest. Zobaczymy, okaże się wszystko w swoim czasie. Czemu to tak sypało? Możliwe, że gdzieś jakiś błąd popełniony był. Nie no, on nawóz dawał tutaj pod to. Tutaj sprawdzimy to na pewno. Czy to tak na pewno jest? Nie no, na wiezie nie jest. No widzicie, tutaj są baryłki do pozbierania, także no, jak najbardziej. No i wiadomo też, jakbym z multi nagrywał, to też jest coś tam ciekawiej, coś tam ktoś dopowie. I zawsze jest to jakoś tam, wiecie, integracja, bym powiedział. Także no, myślę, że jest to spoko pomysł. Chciałem Goticzki w sumie nagrywać, no ale Gothic 2 na razie się tak sypie od grudnia, że się nie da grać. Coś mi nie działa po prostu. Zobaczymy, może w pewnym momencie zacznie działać chłopak. <laughs> No mógłbym oczywiście dwójkę pominąć i w trójkę grać. Ale chciałbym to po kolei zrobić wszystko. Że dobra, myk, jest pełny zbiornik. No ale to źle nie będzie, jak tutaj jest pełen, to idziemy do New Hollanda. No New Holland tutaj jest głównym ciągnikiem. Case tylko sieje w sumie. Ale też to jakby jakaś jest praca. Dobra. Weźmiemy sobie oczywiście Farmtecha, przyczepkę.
Pick-up tam widać stoi. Też już trochę się napracował pick-up. Najeździł się ze mną. Także no. Dobra. Trzeba się wysypać. I myślę, dobra, będzie gites. Dobra, sypie się, sypie się. Musiałem sprawdzić coś w telefonie na szybko. No, przyczepki mi się wydaje, że wystarczające są. Już nie mamy pól i te pola właśnie za ten milion też będzie trzeba kupić. Także wiecie, tutaj coś się porobi. Też odcinki z misji mi się wydaje bardzo spoko są. Zobaczymy, czy na jakiej częstotliwości te odcinki też będą z misji. Dobra. Holandka sobie tu postawimy. A my kontynuujemy koszenie. Oj, oj, oj. Jest kurna takie. Dobra. Czekajcie, kogutki sobie jeszcze włączmy i będzie git. Malina. Dobra. Pyk, opuszczamy dalej. Także no, zobaczymy. Teraz też od tego jakby tygodnia zaczynam prawko w końcu. Wszystko zrobione, więc już mogę je robić. Także no. Myślę, że będzie spoko, ale też mi to wiadomo, jakiś tam czas zabierze. Ale myślę, że chcę najszybciej to zrobić. Żeby wiecie, już mieć je zrobione. Żeby nie było lipy. Także no, dobra, mamy w sumie 15 minut odcinka. Żeby nie zbytnio nie przedłużać, nie dosiane. No tutaj sobie wjedziemy. Dobra. Także myślę, że to by było na tyle w tym odcinku. Zapraszam do kolejnych filmów na moim kanale. Trzymajcie się, na razie, cześć, pa pa.